Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji w sprawie nowej perspektywy finansowej funduszy europejskich dla rozwoju regionu ze szczególnym uwzględnieniem Roztocza i ziemi lubaczowskiej. Organizatorami dzisiejszego spotkania są pan Zenon Swatek, starosta lubaczowski, oraz pan Wiesław Kapel, przewodniczący Związku Powiatowo-Gminnego Ziemia Lubaczowska. Bardzo proszę o słowo wprowadzające do dzisiejszej konferencji pana Zenona Swatka, starostę lubaczowskiego.
Pani minister, pani poseł, panie marszałku, panowie wójtowie, burmistrzowie, panowie państwo dyrektorzy, zaproszeni goście. Jest mi niezmiernie miło, że tak zacne grono przyjechało do nas, do powiatu lubaczowskiego i poświęci czas debacie o nowej perspektywie finansowej, jaka nas czeka. Perspektywie, która może stworzyć warunki do godnego rozwoju naszego powiatu i wszystkich gmin w powiecie. Powiat lubaczowski leży w północnej części województwa podkarpackiego i na północy graniczy z województwem lubelskim, a od wschodu z Ukrainą. W północnej części na terenie dwóch gmin, Narola i Horyńca, znajduje się Roztocze, które jest największą atrakcją turystyczną powiatu i na to Roztocze stawiamy bardzo mocno, licząc, że będzie ono lokomotywą rozwojową naszego terenu i w oparciu o, o nie będziemy budować naszą przyszłość i będziemy się skupiać na inwestycjach w tym, na tym terenie. Istnieje tutaj dosyć duży potencjał taki turystyczny, a przede wszystkim duży potencjał znajduje się w uzdrowisku Horyniec, w które pan marszałek zainwestował ostatnio spore kwoty, sprawiając, że przyciąga ono jak magnes ludzi, którzy chcą skorzystać przede wszystkim z naszej wspaniałej borowiny, która jest rzeczywiście bardzo rozchwytywana w Polsce i przyciąga wielu, wiele osób z, ze schorzeniami.
Także naszą wizytówką jest również Muzeum Kresów w Lubaczowie, a zwłaszcza cerkiew w Radrużu, którą muzeum prowadzi, a także cerkiew w Bruśnie. Są to filie Muzeum Kresów, które znajduje się w Lubaczowie i w tym roku jesteśmy na etapie przygotowania do przekazania panu marszałkowi, do współprowadzenia tej instytucji. Instytucji, która, której zbiory mają charakter ponadpowiatowy o zakresie ogólnopolskim, ponieważ gromadzimy tam dziedzictwo archidiecezji lwowskiej, zwłaszcza eksponaty przekazane nam z kościoła chociażby Marii Magdaleny, a także szereg artefaktów, które zgromadziliśmy w trakcie działalności, a poświęcone dziejom Kresów Rzeczypospolitej, zwłaszcza tutaj Kresów ukraińskich, dzisiaj, leżących na dzisiejszej Ukrainie. Także potencjał turystyczny znajduje się w, w, na terenie gminy Lubaczów, w Kresowej Osadzie. Także każda gmina ma się czym poszczycić, co zareklamować i przyciągnąć turystów do siebie. Dlatego też stawiamy na, przede wszystkim na turystykę i w tym celu wstąpiliśmy do Euroregionu Roztocze, a także do transgranicznego Euroregionu Roztocze, którego przewodniczącym jest burmistrz Tomaszowa Lubelskiego, a z naszej strony w zarządzie reprezentuje nas, nas burmistrz Grzegorz Dominik, burmistrz Narola. Także działamy w ramach Euroregionu Karpaty, który utrzymuje bliskie kontakty ze stroną ukraińską. My też podpisaliśmy umowy i od wielu lat współpracujemy z, ze starostwem w Jaworowie. Posiadamy umowę z nie Rawą Ruską, tylko Żółkwią i ostatnio podpisaliśmy umowę z powiatem lwowskim. Także teraz w czasie wojny, w tym trudnym czasie współpracujemy z nimi blisko przy organizacji wszelkich potrzeb, które oni nam zgłaszają, żeby je zrealizować. Także w ramach rezerwatu biosfery Roztocze udało nam się pozyskać partnerski powiat z zachodnich Niemiec, powiat Saarpfalz, w którym, na terenie którego znajduje się rezerwat y, przyrody y, Bliesgau.
I na bazie tych dwóch rezerwatów mamy zamiar kontynuować współpracę, czerpać doświadczenie z osiągnięć niemieckich, zwłaszcza że chętnie się z nami dzielą, chętnie współpracują. Nie jest to dla nich nowe, nowe nawiązanie współpracy, ponieważ od lat działają na terenie województwa podkarpackiego i przyjaźnią się jak do tej pory z Bieszczadami, z powiatem łańcuckim, przemyskim. Teraz i myśmy doszli, czeka nas w środę ich wizyta. Będziemy zwiedzać nasze przejście graniczne i tam na przejściu spotkamy się z przyjaciółmi z Ukrainy, z panem posłem Pawłem Bakunecem, z, ze starostą jaworowskim i starościną lwowską w celu nawiązania bliższych kontaktów, współpracy i porozmawiania o problemach, które nas dotyczą, zwłaszcza problemach udzielania pomocy Ukrainie także ze strony Niemiec. Chciałem także wspomnieć o deklaracji województw lubelskiego i podkarpackiego, deklaracji współpracy na rzecz Roztocza. Tą deklarację staraliśmy się wypełniać poprzez organizację rajdu rowerowego Roztocze bez granic. Pan marszałek podkarpacki, lubelski w ubiegłym roku uroczyście otworzyli ten rajd, wsiadając na, na rowery i symbolicznie go zaczynając, także dzięki także współpracy Rzeszowskiej Agencji Turystycznej i Elrotu udało się go zorganizować po raz pierwszy w tak szerokim zakresie. Mamy nadzieję na dalszą współpracę. A jeszcze chciałbym wspomnieć, że udało nam się pozyskać środki na rewitalizację zespołu parkowo, zamkowo-parkowego przy Muzeum Kresów, a także w ramach Związku Powiatowo-Gminnego Ziemia Lubaczowska pozyskaliśmy środki na budowę parkingu przy Muzeum Kresów. Są to pierwsze tak duże inwestycje właśnie związane z kulturą, z turystyką i dzisiejsze spotkanie ma służyć temu, żebyśmy się przyjrzeli, co możemy zrobić w ramach nowej perspektywy. Nasze współdziałanie z naszych samorządowców z powiatu lubaczowskiego, z panem marszałkiem, z zarządem, z urzędem marszałkowskim, z państwem, z panami, paniami, panami dyrektorami może przyczynić się do opracowania planów, a także skonkretyzowania ich i znalezienia możliwości ich finansowania. I mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja jak najbardziej będzie temu służyć. Dziękuję i życzę owocnych obrad.